W ten świąteczny czas życzymy Wam
ciepłych, radosnych i spokojnych,
niepowtarzalnych,
bezpiecznych,
smacznych,
mile spędzonych,
z rodziną,
pomyślnych, zdrowych,
kreatywnych,
ciekawych, interaktywnych,
niezapomnianych,
miłych,
żółto-czerwonych,
bogatych,
pachnących,
szalonych,
kolorowych,
rockowych,
hardkorowych,
miłosnych,
ciekawych,
gustownych,
smakowitych, błogosławionych, życzliwych, serdecznych, uśmiechniętych, długich,
asynchronicznych, zautomatyzowanych,
magicznych, Dużo, dużo słońca, miłości.
najlepszych.
Na wieczór dużo gości.
Dużo zdrówka i miłości.
Więcej rozdzielczości.
Wszelkiej serdeczności.
Wielkiej miłości.
Słodkiej spontaniczności.
Kminku i goździków.
Szczególnej radości z bycia razem.
Maksimum pozytywnej energii na co dzień.
Dużo prezentów.
Bogatego Mikołaja. Kolorowych prezentów.
Pięknej choinki i smacznych pierników.
Świąt z daleka od komputera i informatyki.
Dużo, dużo śniegu.
Ekstra prezentów. Wesołego Mikołaja.
Dużo, dużo, dużo szczęścia.
Efektywnych algorytmów życia.
Mniej problemów.
Abyśmy nie zapomnieli, czyje urodziny świętujemy.
Chwili spokoju przy kominku.
Coraz szybszych transferów.
Świątecznego spokoju.
Życzymy, żeby nasza działalność doświetlała Wam te święta.
Szczęśliwych i radosnych świąt.
Odjazdowych świąt.
Bogatego Mikołaja i ciepłych i rodzinnych świąt.
Kolorowych świąt.
Ciepłych, ciepłych rodzinnych świąt.
Śnieżnych świąt.
Ciepła, miłości, samych szczęśliwych chwil na święta przez cały nadchodzący rok.
A ja wszystko życzę razy dwa.
Zdrowych, rodzinnych, radosnych świąt w gronie najbliższych od chóru Politechniki Białostockiej.
Wszystkiego najlepszego! Wesołych świąt!
I wszyscy się kochajcie. Shengdan Kuai Le. Z Nowym Godem!
Buon Natale, felice anno nuovo.
Les deseo a todos feliz Navidad y feliz Año Nuevo.
I wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt. Wesołych świąt. Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt do kwadratu.
Wesołych świąt.
I szczęśliwego
nowego
roku.